Pokoje w Centrum kropka p l to firma tworząca sieć komfortowych nieruchomości pod wynajem. Specjalizujemy się w wynajmie pokoi, mieszkań, domów, kamienic oraz hoteli. Stale tworzymy nowe, komfortowe miejsca noclegowe dla pracowników. Obsługujemy kilkadziesiąt firm z różnych branż w zakresie ich zakwaterowania. Współpracujemy zarówno z agencjami pracy, jak i firmami wykonującymi krótkie zlecenia pracownicze. Świadczymy usługi remontowe, tworzymy gotowce inwestycyjne, a następnie zarządzamy oraz administrujemy te nieruchomości. Współpracujemy z deweloperami, inwestorami oraz osobami prywatnymi. Kliknij link poniżej i skorzystaj z naszych usług.